Ziemia odsłoniła tajemnicze korytarze. Witajcie w kolejnym odcinku Ilustrowanego Kanału Codziennego, kanału, na którym prezentuję najciekawsze newsy sprzed wieku. Dziś sprawdzimy, o czym czytali Polacy szesnastego maja trzydziestego ósmego, a więc dokładnie osiemdziesiąt pięć lat temu. Osiągnięto wysokość dziewięć i pół kilometra. Balon Toruń po blisko ośmiu i pół godzinnym locie wylądował w niewielkiej odległości od Warszawy. Lądowanie nastąpiło po godzinie jedenastej na terenach wojskowych w Zgierzu. Odbyło się ono niezmiernie łagodnie, tak, że nawet kosz balonu nie przewrócił się. Wszystkie aparaty nawigacyjne, a przede wszystkim naukowe, po pomyślnym locie wróciły na ziemię nieuszkodzone. Dziecko żywcem ugotowane. Pozostawiony bez opieki w mieszkaniu piętnastomiesięczny Teodor Hrycaj z Dorożowa spadł z pieca do stojącego na blacie kuchennym baniaka z wrzącą wodą. Nieszczęśliwe dziecko nie umiało się w żaden sposób wydostać z ukropu i dosłownie ugotowało się w nim na śmierć. Przeciwko rodzicom sporządziła policja doniesienie o braku dozoru. Ziemia odsłoniła tajemnicze korytarze. W Howiłowie Wielkim koło Chorostkowa w powiecie trembowelskim zapadła się ziemia na przestrzeni około dziesięciu metrów kwadratowych, przy czym ukazało się pięć podziemnych korytarzy biegnących w różnych kierunkach. Jeden z nich, łatwiej dostępny, jest długi na sześćdziesiąt metrów. Na ścianach są różne znaki, przeważnie zatarte. Widoczna jest jedynie wyryta w glinie liczba tysiąc dwieście jeden. Rozkopał grób i skradł ze zwłok ubrania. W nocy na cmentarzu we wsi Tczów w powiecie kozienickim nieznany sprawca odkopał grób świętej pamięci Dygasa, zamożnego gospodarza z Wincentów, pochowanego ósmego dnia bieżącego miesiąca. Złoczyńca po zdjęciu odzieży, obuwia i kosztowności zakopał zwłoki i zbiegł. Skazany na śmierć połknął dziewięć metrów drutu. Jak donoszą pisma polsko-amerykańskie, przebywający obecnie w więzieniu Sing Sing Jan Ryłowicz, skazany na śmierć na krześle elektrycznym za zamordowanie dwóch kobiet, dokonał niezwykłego zamachu samobójczego. Przez tydzień połykał on większe kawałki drutu żelaznego wyłamanego z siatki pod materacem w łóżku. Chirurg więzienny dokonał operacji, podczas której wyjął z żołądka Ryłowicza wszystkie połknięte kawałki drutu ogólnej długości dziewięciu metrów. Niedoszły samobójca znajduje się pod opieką lekarzy więziennych i prawdopodobnie wróci do zdrowia przed egzekucją. A teraz czas na retroreklamę. A B C Fotoamatora, błony ero, płyty ero, papiery ero. Widzimy się codziennie o dziewiętnastej. Pozdrawiam.